Niech będzie pochwalony Chrystus. Dzisiaj o naszych problemach. Czasami wydaje się, że mamy jakieś kłopoty, problemy i smutni jesteśmy. Ale warto porównać naszą sytuację z sytuacją na Ukrainie, gdzie bomby wybuchają w domu, gdzie najbliżsi są rozrywani na strzępy, a my jesteśmy ciężko ranni, nie mamy rąk albo nóg. To jest zdecydowanie największa tragedia. To się dzieje tak blisko nas. Warto sobie porównać naszą sytuację z nimi i zobaczyć nasze problemy w porównaniu z ich problemami. Tysiące ludzi dotyka to codziennie. Na Ukrainie, w Rosji i na całym świecie. Czy nasze problemy faktycznie są tak wielkie? Warto porównać to z problemami innych. Każdy niesie swój krzyż. Warto popatrzeć, czy ten nasz krzyż faktycznie jest taki ciężki, że nie możemy go unieść. Niech miłosierny Bóg da nam światło Ducha Świętego i poprowadzi nas najkrótszą z dróg do nieba, gdzie nie ma krzyża. Niech miłosierny Bóg nas wszystkich błogosławi i prowadzi nieustannie.